Witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj w pierwszym Kebs Challenge'u z najlepszej kebabowni na Siemianowicach. Link do nich w opisie. Będę się starał zrobić taki swój rekordzik kebsa i jakoś regularnie starać się go pobić. Raczymy się dzisiaj małym w cieście. Sosik ostry i czosnkowy, żeby za fest nie, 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 nie sparzyło mi ranta. Oczywiście znajomy zaraz ze stoperem się uruchomi. Co, jadymy, myślę.
Jadymy. Smak. Jedziesz, Mariusz.
O kurwa. Niby mały, ale...
No Mariusz, niezły czas, naprawdę. Usain Bolt kepsów, kurwa.
Walcz, Mariusz, kurwa.
Smakuje.
Na chuj.
<laughs>
Jaki czas?
No, poniżej minuty jeszcze. Minuta wybiła. Mariusz już piętka w dupio.
Kurwa.
Dał radę jebany.
Kurwa.
Minuta trzydzieści cztery, kurwa.
Kurwa. Mogło być lepiej.
Mogło być lepiej. Ale kurwa, trening czyni mistrza.
Dzisiaj jestem szczególnie nie w formie do takich challenge, ale obiecałem wam, fanowie, fa, fani moi drodzy. O kurwa. Także na dniach myślę, będzie próba pobicia tego rekordu. Jak już mówiłem, link w opisie do kebabowni. Śmiało wpadajcie i ogólnie lajkujcie i nie zapomnijcie o subskrypcjach. Z Bogiem.
Smak?